Po raz pierwszy w powiecie działdowskim odbyły się mistrzostwa w grze w kręgle. Wzięli w nich udział uczniowie szkół ponadgimnazjalnych.
26 lutego w kręgielni Bila odbyły się pierwsze mistrzostwa powiatu działdowskiego w kręgle dla szkół ponadgimnazjalnych. Puchar ufundorował dyrektor zespołu szkół w Malinowie, pod którego patronatem te zawody się odbyły. Natomiast salę, sprzęt zapewnili właściciele kręgielni Bila, więc była to wspólna inicjatywa nauczycieli wychowania fizycznego zespołu szkół w Malinowie, dyrekcji zespołu szkół w Malinowie i właścicieli i całej kręgielni Bila w Działdowie.
W tych wyjątkowych zmaganiach wzięły udział cztery zespoły: Grunwaldzka, Polna, Pocztowa i Malinowo. Zespół szkół w Malinowie jako organizator był gościnny i pozwolił wygrać swoim kolegom z zespołu szkół nr 2 w Działdowie. Takie zawody to nowy pomysł na promocję szkoły.
Na pomysł wpadli nauczyciele wychowania fizycznego zespołu szkół w Malinowie w celu propagowania jakiejkolwiek aktywności ruchowej zgodnie z zainteresowaniami młodzieży, która chce uprawiać różne formy ruchu. Staraliśmy się wspólnie z właścicielami kręgielni Bila rozpropagować po prostu ten rodzaj sportu. Zainteresowanie wręcz przerosło nasze oczekiwania, mimo początkowego sceptycyzmu. Już na następny turniej zainteresowanie jest znacznie większe.
Zwycięzcom gratulujemy wygranej, organizatorom świetnego pomysłu na organizację zawodów. Dowiedzieliśmy się, że już planowane są podobne mistrzostwa, tym razem naprzeciw siebie stanąć mają pracownicy szkół. Będzie się działo.